W Warszawie od niedawna działa bardzo ciekawy obiekt. To Siemens Digital Experience Lab, czyli miejsce, w którym przedsiębiorstwa mogą zobaczyć, w jaki sposób nowe technologie pomagają w cyfrowej transformacji właśnie tych przedsiębiorstw. Do studia zaprosiłem dzisiaj Cezarego Mychlewicza, dyrektora komunikacji Siemensa, z którym porozmawiam o tym interesującym obiekcie. Cześć, Cezary.
Cześć, dzień dobry.
Cezary, powiedz mi dokładnie, czym jest Digital Experience Lab i co można tam zobaczyć?
Digital Experience Lab to pomieszczenie laboratoryjne, jak sama nazwa wskazuje, ale z funkcją doświadczania. Doświadczania takiego rzeczywistego. Czyli mamy tam zgromadzone urządzenia, maszyny, ale te urządzenia i maszyny prezentują technologię. Tam pokazujemy automatykę przemysłową, automatykę budynkową, pokazujemy rozdział energii, bez energii elektrycznej nic nie działa w dzisiejszym świecie. Pokazujemy urządzenia takie, które można spotkać w nowoczesnych zakładach przemysłowych.
Czy ten obiekt możemy sobie wyobrazić jako takie muzeum? Czy te rozwiązania tam, nie wiem, w jakich gablotach są gdzieś poinstalowane, czy działają? Czy można zobaczyć w ogóle, jak funkcjonują te rozwiązania?
Ja bym to bardziej porównał do takiego nowoczesnego laboratorium, które można spotkać na uczelniach technicznych. Każdy, kto był studentem na Politechnice, kojarzy laborki, laboratoria, doktorantów.
Tak.
To coś w dużo nowocześniejszym wydaniu, gdzie można przyjść i faktycznie te urządzenia działają, nie stoją w żadnych gablotach, nie stoją odgrodzone, one wszystkie działają, wszystkie są połączone i odzwierciedlają to, co w nowoczesnym przemyśle, ale też infrastrukturze jest w tej chwili najbardziej na topie.
A jakie to są przykładowo rozwiązania?
<clears throat> Możemy mówić tutaj o konkretnej maszynie, o symulacji linii produkcyjnej, która przesuwa różne rzeczy na tejże właśnie linii produkcyjnej. Ta maszyna ma swoje odzwierciedlenie w cyfrowym bliźniaku, czyli w wirtualnej rzeczywistości. Mamy pokazaną instalację z automatyki procesowej, czyli przykład oczyszczalni ścieków, jak zarządzać wszystkimi procesami na oczyszczalni ścieków. Mamy pokazany cały system rozdzielnic, które pokazują, jak zarządzać energią elektryczną na nowoczesnych obiektach, czy budynkowych, czy przemysłowych. Mamy pokazany cały system zarządzania instalacjami w budynku, oświetlenie, ogrzewanie, systemy dostępu, systemy wizyjne.
Czyli taki smart building, tak?
Taki smart building, dokładnie tak. Systemy przeciwpożarowe. To wszystko jest zintegrowane w jeden system, którym możemy zarządzać. Akurat to wszystko jest bardzo ważne w przypadku tego, co wchodzi teraz, czyli ESG, czyli właściwie już weszło. Tam, gdzie potrzebujemy dane do raportowania, ale też dane do zarządzania.
I jak się domyślam, również rozwiązania, które pozwolą mi ograniczyć mój ślad węglowy w firmie.
Zdecydowanie tak. Ślad węglowy to nie tylko zużycie energii elektrycznej, ale zużycie innych surowców, które potrzebujemy do produkcji. To wszystko na bazie danych możemy pokazać i najlepiej jak się da, najbardziej optymalnie, najbardziej efektywnie, ale też efektownie zarządzić tym.
Czy jeżeli ja jestem właśnie przedsiębiorcą i buduję na przykład halę produkcyjną albo na przykład kompleks biurowy i zastanawiam się, jakiego typu rozwiązania właśnie takie z obszaru nowych technologii mogą mi pomóc zoptymalizować koszty na przykład, albo zwiększyć bezpieczeństwo, albo właśnie lepiej raportować mój ślad węglowy. To jak rozumiem, jeżeli przyjdę sobie w odwiedziny do Digital Experience Lab, mogę sobie obejrzeć te rozwiązania, ale czy tam będzie jakiś przewodnik, który mnie oprowadzi i opowie mi o tych wszystkich rozwiązaniach? Jak to wygląda właśnie?
Ująłeś w pytaniu bardzo, bardzo ważne kwestie. Ja zacznę może od pierwszej, powiedziałeś bezpieczeństwo.
Mhm.
Oczywiście tutaj możemy też mówić o cyberbezpieczeństwie.
Mhm.
Dyrektywa NIS, która weszła, NIS 2, która weszła, szalenie istotna. Te urządzenia wszystkie właśnie już spełniają te potrzeby do tej dyrektywy, ponieważ one wszystkie praktycznie pracują w sieci, pracują na danych. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, szalenie trudno jest pokazać technologię.
Mhm.
Technologii możemy doświadczyć. Czy mamy telefon, czy mamy jakiekolwiek urządzenie, to widzimy telefon, tak, ale tej technologii w środku nie widzimy.
No tak, co innego komuś opowiedzieć, tak? Na przykład jak działa smartfon, tak? A co innego pobawić się tym smartfonem.
Dlatego ważny jest ten element człowieka.
Mhm. Mhm.
Człowieka, który jest ekspertem w danej technologii, jest w stanie pokazać wszystkie elementy, które ze sobą współpracują i opowiedzieć, na jakiej zasadzie one współpracują, co one przetwarzają, jakich danych potrzebują wejściowych, jakich danych wyjściowych potrzebują, gdzie są wąskie gardła, gdzie możemy optymalizować to wszystko. Człowiek jest szalenie istotnym elementem w pokazywaniu technologii, bo technologia jest właściwie dla człowieka, tak? Powinna usprawniać nasze procesy, wspomagać nasze procesy decyzyjne i to laboratorium to oczywiście maszyny, urządzenia, ale też cały zespół ekspertów i to jest chyba najważniejsza część tego.
Czyli jak przyjdę sobie w odwiedziny, to jak rozumiem, tacy eksperci będą mi doradzali, pokazywali te rozwiązania, do czego one służą, jak je zastosować w konkretnie moim biznesie.
Zdecydowanie tak. W tej chwili my to określiliśmy jako ścieżki dydaktyczne.
Mhm.
Rezerwując nasze laboratorium, można wybrać w tej chwili z trzech podstawowych ścieżek. Będziemy oczywiście ilość tych ścieżek rozwijać, one będą bardziej szczegółowe. Natomiast wybranie ścieżki dydaktycznej definiuje od razu osoby czy zespół, który jest predysponowany do tego, żeby o tych technologiach w tej ścieżce, o tych urządzeniach opowiedzieć. I to są nasi eksperci, którzy nie tylko opowiadają, ale oni są również w stanie wejść w wyzwanie, z którym do nas przyjdziesz. Możesz przyjść ze swoim wyzwaniem i powiedzieć: ok, myślę o tym i o tym, moim wyzwaniem jest to i to, co panowie na to? I to jest zespół ludzi, którzy pracują na co dzień w rozwiązywaniu pewnych wyzwań czy problemów, z którymi przychodzą nasi klienci.
Czy to coś kosztuje w takim razie? Bo jeżeli tutaj mówisz, taką wiedzę dostaję, pigułę wiedzy od waszych ekspertów, czy taka wizyta w Digital Experience Lab wiąże się z jakimiś kosztami?
Wizyta w naszym laboratorium nie wiąże się z naszymi kosztami, ponieważ naszą misją jest edukacja.
Okej.
Naszą misją jest transfer wiedzy do polskich inżynierów. I oczywiście inżynier to już jest ten, który skończył studia, ale również dla nas szalenie istotny jest też obszar studentów i ta grupa docelowa, ponieważ to są przyszli inżynierowie, oni będą w przyszłości pracować na nasze PKB, będą rozwijać naszą gospodarkę, będą wpływać na naszą ekonomię. I to jest szalenie istotna grupa. Im chcemy też pokazywać, jak te technologie wyglądają, w którym kierunku zmierzają, gdzie szukać inspiracji w nowych technologiach.
Już udzieliłeś tak naprawdę po części odpowiedzi na moje pytanie, które chciałem ci zadać, czyli do kogo jest skierowany ten obiekt, bo chciałem właśnie zapytać, czy to jest tylko i wyłącznie właśnie biznes, czy tylko właściciele przedsiębiorstw, albo inwestorzy, albo osoby zarządzające jakimiś przedsiębiorstwami, ale mówisz, że także studenci.
Także studenci, nawet możemy zrobić jeszcze krok do tyłu w edukacji, czyli nawet uczniowie szkół średnich, gdzie możemy ich inspirować pewnymi rozwiązaniami, pewnymi technologiami. Wiemy w dzisiejszych czasach, że młodzież jest bardzo taka technologiczna i bardzo podąża za tymi nowinkami, właściwie jest pierwszą grupą taką świadomych użytkowników technologii, więc również dla uczniów szkół średnich, ale wspomniałeś o biznesie. I mamy w Polsce bardzo dużo firm inżynierskich na bardzo wysokim poziomie zaangażowania i takiej myśli inżynierskiej. Również ta grupa jest dla nas szalenie istotna, ponieważ to są w dużej mierze nasi klienci, potencjalni klienci, którzy korzystają z naszych rozwiązań, budują na bazie naszych produktów swoje rozwiązania. To jest dla nas bardzo ważna grupa docelowa. Chcemy im pokazywać te rozwiązania, chcemy pokazywać im te technologie, które wchodzą i pomóc podejmować decyzje.
Ale jeżeli ja nie jestem inżynierem, jeżeli nie znam się na tym za bardzo, tylko jestem po prostu takim typowym biznesmenem. Mam kasę, chcę wybudować zakład i chciałbym takich inspiracji zaczerpnąć. Tak rozumiem, też mi tutaj doradzicie jakieś inspiracje, tak?
Jak najbardziej. Jak najbardziej możemy wskazać obszary szczególnie istotne przy tego typu inwestycjach. Istotne, wrażliwe, na co zwracać uwagę. Wrócę do tej inspiracji, zainspirować pewnymi tematami, na które trzeba przy tego typu inwestycjach mieć naprawdę takie duże baczenie.
Tak, tak. No właśnie, bo tutaj jest problem jest taki, że te technologie tak się szybko zmieniają i tak szybko różne rozwiązania wchodzą. No teraz generatywna sztuczna inteligencja oczywiście. Ja na przykład prowadząc jakiś obiekt zastanawiam się, czy mogę taką generatywną sztuczną inteligencję wykorzystać jakoś w mojej fabryce. I wtedy tutaj, jak rozumiem, też możecie mi podsunąć różne rozwiązania.
Możemy podsunąć to zarówno z obszaru przemysłowego, jak i z obszaru infrastrukturalnego. Mamy tego typu wdrożenia, mamy tego typu doświadczenia i trzeba z nich korzystać. To nie jest wiedza taka, którą my chcemy trzymać dla siebie. My chcemy się nią dzielić, chcemy pokazywać, chcemy też bazować na przykładach naszych klientów.
A jak można się w ogóle umówić na taką wizytę? Czy ja po prostu tak przechodząc ulicą Żupniczą mówię, o, jestem akurat pod Siemensem, zobaczę to logo, to sobie wejdę do środka, czy muszę się jakoś umówić specjalnie?
Sugerowałbym kontakt przez naszą stronę internetową siemens.pl.
Okej.
Tam jest formularz kontaktowy i wystarczy wpisać, że jestem zainteresowany wizytą. My odpowiemy, ustalimy termin, ustalimy tą ścieżkę dydaktyczną, o której wspominałem. I to jest chyba najlepsza droga.
Dobrze, sobie bardzo dziękuję, Cezary.
I dziękuję za zaproszenie w ogóle do mojego studia.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, myślę, że warto akurat skorzystać z tego zaproszenia tutaj Cezarego do odwiedzin Siemens Digital Experience Lab, ponieważ jest to takie miejsce, w którym możecie właśnie zaczerpnąć takie inspiracje, jeżeli szukacie informacji, jakich rozwiązań możecie konkretnie, jakie rozwiązania możecie wykorzystać w waszych firmach, w waszych budynkach, rozwiązania z zakresu dostępu na przykład, kontroli dostępu, bezpieczeństwa, oczywiście automatyki, to warto rzeczywiście odwiedzić Siemens Digital Experience Lab, ponieważ tam, tak jak Cezary tutaj opowiadał, są tego typu rozwiązania, możecie je zobaczyć na żywo, możecie z nich skorzystać. I to, co chyba jest najważniejsze, macie dostęp do ekspertów w tym obiekcie, czyli możecie porozmawiać ze specjalistami, którzy za darmo podzielą się z wami tą wiedzą, nie musicie nic kompletnie za taką wizytę płacić, więc już nawet nieważne, czy będziecie z tych rozwiązań potem w przyszłości korzystać, to zawsze taką wiedzę za darmo po prostu warto po prostu absorbować. Więc zapraszam i w imieniu swoim, i w imieniu Cezarego do tego, żebyście odwiedzili Siemens Digital Experience Lab, ponieważ jest to miejsce, które na pewno da wam dużo inspiracji, dużo ciekawych pomysłów w prowadzeniu waszego biznesu, które potencjalnie być może spowodują, że zyskacie dużą przewagę konkurencyjną również nad waszą konkurencją. A teraz bardzo dziękuję za oglądanie programu ITbiznes i oczywiście standardowo zapraszam do oglądania mojego programu w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.